Dobra, jako że to grobowiec, to może będą kapliczki. Szalit. To tutaj. Nie wiem w ogóle jakim cudem, ale przez przypadek trafiliśmy w dobre miejsce.
You won't escape me that easily.
Nie zarazisz mnie wampiryzmem. Fuck, kto to jest? Kto to jest?
Ow! Ow! Ah! No one can match me.
No to nie jest zwykły wampir. Cholera. Kto to jest? Ups.
I've trifled with you long enough.
Trzeba wziąć coś, co nam przywróci trochę zdrowia, ale i kondycję. Skubana jak...
You won't escape me that easily.
Wow! Skubana jak życie zżera. To jest nielogiczne, aż tyle.
I have you.
Ja nie mogę.
Ja nie mogę, co tu się dzieje? Przynajmniej pancerz nam wzrośnie, ale... Kto to jest? O cholera! Jesteśmy chorzy na światłowstręt. Nie wiem, jakim cudem zginęła, ale... A, dlatego taka cwana odporność. 40% na zwykły oręż. Jesteśmy zarażeni na światłowstręt. Trzeba będzie coś z tym zrobić. No, to się nazywa pierścień. Zdobyliśmy jeden z artefaktów kolejnych. Nie spodziewałem się aż takiej długiej batalii o to. Dobra, póki co światłowstręt jeszcze nam bardzo nie grozi, jednakże... Zaraz zacznie. W ogóle nie wiem, kto wpadł na taki durny pomysł, by z grobowca robić przejście do jaskini. Jak tu dźwigam zbyt wiele rzeczy? O, come on, serio? Co ja tu mogę wyrzucić? Dwa zwykłe klejnoty dusz oraz skórę Netha. I pas rodu Indoril, bo też mi niepotrzebny. Kurczę, to miejsce mi strasznie przypomina to, co spotykamy w Tribunalu, bo tam praktycznie cały czas chodzimy po takich lokalizacjach jak ta. W sumie przyda się nam się teraz założyć ten pierścień Marary. Tylko nie wiem, jakim cudem ona zginęła. Czerwony pierścień, co nam dała? Odporność na ogień i mróz. To trzeba będzie sobie je podpisać na odpowiednie sloty. Teraz mam już 100 akrobatyki. Jesteśmy jeszcze przez 3 dni bezpieczni przed zamienieniem się w wampira. Dlatego też... Kurczę, po co ja tam wchodziłem do niej? Gidenie, oto miecz dla naszego nowego człowieka. Wyślij go dalej, abyśmy mogli przydzielić mu obowiązki. Obiad czeka, ale nie na ciebie. Mówralea znów choruje, więc tobie przypadła warta. Otrzymasz też część doli. Kurczę, coś czuję, że będziemy mieli starcie nie tylko z jednym wampirem, a grupą wampirów.
No i tu mamy właśnie to wejście, tak? O którym była mowa wielokrotnie. Tylko gdzie nasz banita? O, to jest pytanie. Flynn też nam doda siły. Macta też i to też. Więc pytanie, gdzie jest nasz banita? Wyślij go dalej. Interesujące. Pewnie jakieś zwoje będą. Jednak się myliłem. I tu jest przejście do grobowca. Nie zdziwiłbym się, jeśli to byłaby ta dwójka. Więc pytanie, co teraz? Że mamy pewnego rodzaju odporność na żywioły i to wszystko. Okej, znowu jesteśmy przeciążeni, trzeba wypić macetę kolejne. I wiecie co? Ja się z wami pożegnam. W następnym odcinku kontynuujemy poszukiwanie tego zbrodniarza. I pytanie do was. Mamy zostać wampirem, czy nie? Cześć. Zobaczymy się w następnym odcinku, w którym dokończymy właśnie poszukiwania i zdecydujemy ostatecznie, czy będziemy wampirem, czy też nie.